Dani Carvajal, Ballon d'Or. Czy ty uważasz, że Dani Carvajal jest jednym z kandydatów do tego, aby sięgnąć po złotą piłkę? Jeśli nie, to kto i ewentualnie dlaczego?
Myślę, że będzie w gronie osób typowanych do tego, żeby to zgarnąć, ale jego szanse określałbym tak, nie wiem, na poziomie 3, 4, maksymalnie 5%. Moim zdaniem coś takiego się nie wydarzy w roku, w którym jednak mieliśmy, w sezonie, w którym jednak mieliśmy taki szał ofensywny ze strony przede wszystkim Viniciusa przez dużą część sezonu, także Jude'a Bellinghama. Stawiałbym raczej na tę dwójkę jako dwóch głównych faworytów, ale moim zdaniem generalnie Vinicius będzie tym, który złotą piłkę zgarnie po tym sezonie.
Jak się wabi twój piesek?
To nie mój, tylko brata i jego dziewczyny. To jest suczka, na imię ma Loka.
Loka. Był z nami Mateusz Majak, Eleven Sports oraz gościnnie Loka. Dziękujemy serdecznie. Wyprowadź pieska na spacer, bo to jest ten czas. Także dziękujemy serdecznie. Miłego dnia.
Dziękuję bardzo, wzajemnie.
Kuba, wracamy do tematu złotej piłki. Za chwilę będziemy mieli kolejne łączenie i kolejnego gościa. Z nim sobie trochę porozmawiamy bardziej o perspektywie turnieju, ale właśnie niemieckiej perspektywie, bo Tomek Brożek pracował dla Interii Sport, będąc właśnie w Niemczech. Ale chciałbym jeszcze wrócić do tego tematu, który rozpocząłem z Mateuszem. Złota piłka. Czy ty uważasz, że mamy kandydata, któremu dajemy to trofeum i całe społeczeństwo jest zadowolone, nie jest podzielone, nie ma odmiennego zdania, tylko przyklaskuje?
Nie ma takiej możliwości. Nie na tym polega złota piłka, czy też ten plebiscyt złotej piłki, żeby cały świat zadowolić, no bo wiemy, że większość świata latynoskiego, tak czy siak, będzie za Leo Messim, który wygrał Copa America, choć w finale nieszczęśliwie przytrafiła mu się kontuzja, natomiast no znowu będzie bardzo poważnym kandydatem do tego, żeby sporo tych głosów zebrać. Wiemy, jakie są zasady tego głosowania. Wiemy, że jurorzy z całego świata mają równe głosy. Wiemy, jak to później wygląda w takim przełożeniu kraju głosującego na konkretnego piłkarza. No i mamy wrażenie, że Dani Carvajal, choć był najlepszym piłkarzem finału Ligi Mistrzów, choć podczas całego Euro, nie mówię tutaj o tym meczu decydującym, natomiast o całym turnieju, był piłkarzem, który wspinał się na wyżyny swoich umiejętności, który przeżywa 58. młodość, który był naprawdę istotnym elementem całej tej układanki. Myślę, że Carvajal złotej piłki nie dostanie. Jest piłkarzem defensywnym, a rzadko który, jeżeli chodzi właśnie o obrońców, dostaje ten tytuł, dostaje tę nagrodę. Więc tutaj myślę, że też Rodri będzie godnym rozpatrzenia zawodnikiem, choć też nie spodziewam się nagrody dla tego piłkarza. No i raczej skłaniałbym się w kierunku takiej argumentacji, o której wspominał Mateusz w tym łączeniu, a więc albo Bellingham, albo Vinicius, piłkarz Realu Madryt, klubu ultramedialnego i to w ujęciu globalnym, więc no i grających do przodu. Więc myślę, że to właśnie oni są głównymi faworytami do tego, aby po to trofeum sięgnąć.